Siema, siema. Powiedz, Miłosz, dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzisiaj będziemy wysadzać całą jaskinię. I,
Do tego T N T damy.
i to będzie bomba atomowa ogólnie. Czekajcie. Dobra, uwaga!
Nie cykaj się.
Odpalamy. Trzy, dwa, jeden!
Dobra, Piotrek, nie cykaj się.
Uwaga! Leci!
Ej, ale lagi. Ej, co jest?
Ja nie mam...
Ale lagi!
Mam małe, ja mam małe lagi.
Ale lagi!
Ja nie, ja mam małe lagi.
O,
To jest!
co się dzieje?
Co się dzieje?
Widzę światło.
O kurde!
Szczury mnie atakują.
A! Ej, co się tu stało?
Kiedy to skończy wybuch?
Jo!
Kiedy to skończy wybuchać?
Ej, piasek leci jeszcze. Chłopie! Ej, jak to wygląda?
Ej, wiesz, że nie całe T N T wybuchło, bo tu
Ale lagi! Jakie to jest duże!
jeszcze są.
Dobra, widzowie, to by było na dziś. Znaczy, dobra, to by było na dziś. Nara!